Hej, siemano, z tej strony Edzzi i w dzisiejszym odcinku jesteśmy na finałowym odcinku z One Chest Blocka, dokładnie tak, i w dzisiejszym odcinku wybierzemy się do tamtego portalu, który jest właśnie za mną i pokonamy smoka i tym samym ukończymy całą serię One Chest Blocka, która trwała z nami dość długo. No a więc co, jeżeli chcecie więcej y, takich odcinków, zostawcie łapkę w górę i suba, bo lecimy do dwóch tysięcy subskrypcji, znaczy no takich, no podobnych serii w ogóle. No i co? Przejdźmy do filmu. Dobra, na pewno widzę, że brakuje mi fajerwerek, a fajerwerki będą potrzebne, będą potrzebne w endzie, bo... No bo wiecie, bo jednak będziemy mieli trochę ułatwienie, bo będziemy sobie mogli latać na elitrze i niszczyć kryształy, więc walka będzie łatwiejsza, ale no myślę, że w sumie dość spoko. Tylko fajnie by było, gdybym miał jeszcze gdzieś tutaj jakiś papier, żebym mógł zrobić te fajerwerki, bo z tego co wiem, to mi się, to nie mam tego papieru po prostu i no jest problem. No to cóż, szesnaście fajerwerek nam musi starczyć. Przy okazji mam tutaj, jak widzicie, właśnie y, light blue bedy i w ogóle y, i możemy udać się do endu, więc wskakujemy. Um, witam cię, trader Lamo. Dobra, więc trzeba się stąd wydostać i iść pokonać smoka. Witam ciebie serdecznie, smoku. Yy, wait, yy, Control B. O. Pyk. I trzeba pokonać tego smoka. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. No i teraz formalności, czyli yy, wait, poproszę łóżka. No nie, on już perczuje, a ja nie mam opsa. No się nie uda. Nie uda się tym razem łóżek zrobić, dobra. Witam cię, smoku, przyszedłem cię zrobić z miecza na razie. Dobra, więc pyk. Yy, pyk, pyk i pyk. No i teraz przylatuj, smoczku. <laughs> No i leci. I zobaczymy, czy moje ćwiczenia nie poszły na marne. Ponieważ ćwiczyłem ostatnio. Tak. Yy. Te endermany, widzowie! Te endermany mnie rozproszyły. No nie. Dobra, jeszcze, jeszcze ostatni hit. Ale to przez te endermany wszystko. I udało się pokonać smoczka, dokładnie tak. Smoczek został zunicestwiony. I czekajcie.
Plus jedno życie, byczku!
Ej, te krysztale są za mocne, widzowie. Yy, dobra, więc tak, zbieramy sobie cały level. I udało się pokonać smoka. Tymczasem ukończamy sobie grę. Okej, pojawiliśmy się centralnie na naszej skrzynce. No i kliknij, jeżeli pokonałeś smoka.
Oj, niebo coś przyciemniało. Zaczęły się jakieś pioruny pojawiać. Dobra, wyciszyłem to, ale co się tu dzieje? To bije. Mi się wydaje, że jedyną opcją to jest pozostawienie wszystkich rzeczy na tym świecie, w tym miejscu i skoczeniem do otchłani. Ten świat już nie jest nasz, został przejęty, a my musimy wskoczyć do otchłani. Gdzie my jesteśmy?